Więcej AOC 2. Kiedy Age of Civilization 2? Zagraj w AOC 2, please. Kiedy AOC 2? Kiedy Age of Civilization? Jak się nagra? Dzień dobry, moi drodzy, dzisiaj nadszedł ten moment, powracamy do Age of Civilizations 2 i dzisiaj będziemy tworzyć Rzeczpospolitą Obojga Narodów. Aby to zrobić, oczywiście musimy zacząć jako Królestwo Polskie w 1440 roku, a co będzie dalej, to zobaczycie. Dobra, na start musimy sobie poszukać jakichś sensownych sojuszników. Mołdawia prawie, prawie. Dobra, poprawimy relacje, w końcu zostaną moimi sojusznikami. No tak to widzę, że no troszkę Litwa mnie lubi, ale to trzeba poprawić relacje, zanim cokolwiek możemy z nimi działać. Zakonie krzyżacki, za twe zbrodnie musisz zostać zaatakowany przez Królestwo Polski razem z moimi wspaniałymi sojusznikami. Były pewne problemy, jak widać zresztą na załączonym obrazku, ale wszystko jest do ugrania, szczególnie jak ma się takiego wspaniałego wasala jak Księstwo Mazowieckie. Tutaj jeszcze jakieś niedobitki są, ale zaraz to ogarniemy. Dobra, no to co? Chcemy na pewno Gdynię. Gdańsk i widzę, że niestety tyle, ale przynajmniej Polska będzie miała dostęp do morza. Oho, mój wspaniały sojusznik ma wojnę z Serbią, ale mówiąc szczerze, ja totalnie nie jestem tym zainteresowany. Radź sobie sam, drogi sojuszniku. A teraz jeszcze Węgrzy atakują moją kochaną Mołdawię. Oj, jednego sojusznika mniej chyba mam. Dobra, przyszedł moment, żeby ostatecznie pozbyć się zakonu krzyżackiego. Mam nadzieję, że tym razem już będę w stanie wszystkie ich tereny zająć. Tak i oto też się stało. Nie ma już zakonu krzyżackiego, a Królestwo Polskie wspaniale się rozwija. Ma problemy z asymilacją, ale wszystkie problemy są do ogarnięcia, moi drodzy. O, Czesi zapraszają mnie do wojny z Austrią. Myślę, że możemy spróbować, to może być nawet ciekawe. Mam nadzieję, że to nie był błąd. O, troszkę niestety Czechów zjada ta Austria. Nie sądziłem. Znaczy no, co prawda Czesi jeszcze mieli dużo jednostek u mnie, więc jak dojdą, to tam coś się wybronią. Widzę, że królewska armia z Krakowa musi wyruszyć, żeby bronić polskich ziem. Zaraz tam zrobimy nową królewską armię, która będzie bronić naszej kochanej stolicy. Takie ładne 550. To musi być ładna liczba, prawda? Dobra. Myślę, że coś tutaj podziałamy z tą Austrią. A, Czesi przyszli i w końcu odbijają swoje tereny. Z niewielką pomocą Królestwa Polskiego. Niewielką, naprawdę. Ja tutaj się bardziej przypatruję, jak Czesi niszczą Austrię. Na 100%. Zajęliśmy wszystkie tereny Austrii, to co? Zażądaj wasalizacji, reparacje wojenne. I zobaczmy, czy się na to zgodzą. No, w sumie nie mają innego wyjścia w tym momencie. Czyżby, czyżby.
A jak najbardziej! Proszę bardzo, jest oficjalnie Arcyksięstwo Austriackie jest wasalem Królestwa Polskiego. W międzyczasie mieliśmy niewielką wojnę z Danią, nie za bardzo mi się opłaca ta wojna, więc biorę tylko jedną wysepkę i po prostu dajcie wy mnie święty spokój. Dziękuję bardzo. Ogólnie to ja wam jeszcze nie pokazałem, jak ma wyglądać ta Rzeczpospolita Obojga Narodów. Tyle terenów jeszcze musimy zająć, żeby to było możliwe. Pierwszym krokiem, który poczynimy w tym kierunku, będzie aneksja naszego kochanego wasala. Wyślij ultimatum, zażądaj aneksji, bo jak nie, to zaatakuje cię taka wielka armia. Kurde, dobra, mam nadzieję, że się zgodzą, że się wystraszą. Oj, zgodzili się, wystraszyli i tym sposobem Królestwo Polski zostało troszkę powiększone. Patrzcie na tych głupoli. Szwecja zjada Litwę, a oni i tak nie chcemy sojuszu, poradzimy sobie. My sobie poradzimy, niech Szwedzi atakują, my nie chcemy żadnych sojuszów z Polską. No a jeszcze Księstwo Pomorskie tutaj ponownie nas zaatakowało, bo my wcześniej im jedną prowincję zajęliśmy. Ale teraz frajerzy już tutaj bardziej mnie zaatakowali znienacka, nie byłem na to przygotowany. Jednak myślę, że się spokojnie wybronimy. Dobra, bitwa zakończona, to co? Zajmujemy ostatnie polskie tereny. Ja tam jakiś, nie niemieckich to ja nie, ja chcę tylko polskie tereny w moim polskim państwie. Dziękuję bardzo, myślę, że to nam wystarczy. A kolejny krok, żeby Królestwo Polskie stało się Rzeczpospolitą Obojga Narodów, to oczywiście zakon liwoński, w sensie zajęcie terenów oczywiście. Oj, upsik, upsik, <laughs> miało nie być problemów, ale dobrze, najechaliśmy te tereny. A teraz powoli je sobie zajmujemy i wchodzimy jak w masełko, więc tutaj już żadnych problemów nie będzie. Gorzej jest z tą Litwą niestety. Ciap, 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 pozaznaczam sobie. Ja wiem, że mogę jednym przyciskiem zaznaczyć wszystko, ale fajnie się klika, musicie przyznać, że fajnie się klika, jak tak widzicie ręcznie jakby co będzie wasze. O ile się zgodzą na to. Uwaga, tak, zgodzili się, no i bardzo dobrze. A teraz lekcja ode mnie, moi drodzy. Jeżeli nie da się czegoś załatwić w pokojowy sposób, bo ja prosiłem i o sojusz, i o Unię, i o wszystko, co mogłem, i nie chce ta Litwa, no. Więc co innego mi pozostaje, jak nie zaatakować, no. Muszę zająć te tereny w jakiś sposób. Nie dało się pokojowo, więc niestety tych Litwinów trzeba po prostu zniszczyć. Przykre, bo przykre, ale prawdziwe. A teraz to już nie wiem, co się odwaliło, bo niby jestem w wojnie ze Szwecją, która jakby jest po stronie Litwy, bo Szwecja atakowała Litwę w tym samym czasie co ja. Ja zająłem wszystkie tereny praktycznie i nagle Szwecja jest ze mną w stanie wojny. Nie za bardzo rozumiem, co tu się odwaliło, ale chyba przez to nie mogę Litwy tutaj zająć.
No nic, będziemy musieli się bić w takim razie. A nie, jakimś cudem tu się udało zająć tę Litwę. Ostatecznie, mimo że dalej jesteśmy na wojnie ze Szwecją, a Litwa teraz jest naszym wasalem. Oho, i cholerni Szwedzi już tutaj najeżdżają moje tereny. No niedobrze, trzeba robić jakąś większą armię. Tak swoją drogą dopiero zauważyłem, że my trzecie miejsce zajmujemy. Węgrzy są najlepsi i to niestety problem jest, bo musimy jeden teren im zająć. Dobra, nie dało się od wschodu, to lecimy od zachodu, jeśli chodzi o Szwecję. Tutaj jeszcze, o, Czesi jeszcze przyszli z pomocą, wielką armią, bardzo dobrze, a my Szwedów tutaj ściśniemy i może będzie spokój. Dobra, ja od Szwedów tam za wiele nie chciałem, kazałem im Lapończyków wyzwolić, którzy teraz są moim wasalem. Święty Mikołaj pracuje dla Polaków, moi drodzy. I w sumie tyle. Mam gdzieś Szwecję. Drogi litewski wasalu, czas, żeby wysłać ci ultimatum. Poprosimy o pełną aneksję, bo inaczej zaatakujecie tyle żołnierzy. I czy się zgodzisz? Czy będziesz głupi? Nie, nie jesteś głupi. Bardzo dobrze. No teraz to już naprawdę nam niewiele terenów zostało, żebyśmy mogli stworzyć tę Rzeczpospolitę Obojga Narodów. Całe dwie prowincje. Całe dwie prowincje. Węgry i Nowogród. Oj, będzie się działo, moi drodzy. A w międzyczasie jeszcze Nowogród, co prawda. Dobrze, że Nowogród, ale razem z Norwegią mnie zaatakowali. Nie wiem dlaczego, nie wiem, co Norwegia chce ode mnie, nie podobają im się Lapończycy czy co. Nie mam pojęcia, ale przynajmniej ten Nowogród będziemy mogli tutaj ścisnąć i zająć tę jedną prowincję. Mnie interesuje tylko jedna prowincja, drogi Nowogrodzie, nic więcej nie chcę. Dobra, to już jest po Nowogrodzie praktycznie. Zażądaj <laughs> wasalizacji. Ja lubię mieć dużo wasali. Tę jedną prowincję chcę, wiecie? Tylko to, błagam was, zgódź się na to, panie Nowogrodzie. Nowogród się zgodził, a my w międzyczasie tutaj ciśniemy właśnie z Nowogrodem Norwegię z dwóch stron. Niestety Norwegia jest bardzo uparta i nie chce się poddać. Dobrze, że ten Nowogród stał się moim sojusznikiem, to teraz mi pomaga. I tam z drugiej strony atakuje tę Norwegię. Dobra, teraz chyba już starczy, żeby coś tutaj pozajmować. W sumie co ja innego mogę chcieć, jak nie wasalizacji, jakieś reparacje wojenne ewentualnie i tych Lapończyków, no oddajcie z powrotem mi, no. Ja chcę mieć świętego Mikołaja dla siebie. No i dziękuję bardzo. Ach, nadszedł ten moment. Ostatnia prowincja. Tu, właśnie ta, właśnie ta. Lecimy, bijemy się z Węgra... O cholera. Nie przemyślałem tego jednak, nie sądziłem, że Królestwo Węgierskie jest tutaj też po tej prawej stronie. <laughs> Spokojnie, Andrzeju, ty się nie denerwuj, my to wszystko tutaj ogarniemy, się wyklepie. O cholera jasna, 23 tysiące? Mam nadzieję, że to jest największa armia, jaką Węgrzy posiadają, bo jak nie... Znaczy, no coś tam też mamy ładne numerki, ale to nie jest, kurczę, 20 tysięcy. Właśnie się tutaj wbiliśmy. O, tutaj, dobra, tutaj wygraliśmy, tam więcej nic nie ma. Czyżby to już było to, czym Węgrzy chcieli mnie postraszyć? Już nic więcej tutaj się nie wydarzy, mam taką nadzieję. Módlmy się o to, moi drodzy, bo jak znowu jakieś 20 tysięcy...
Brak mi słów, naprawdę. Brak mi słów. Dobrze, może chociaż Budapeszt zajmiemy, co? Jakieś bonusy za zajęcie? Nie wiem, może jakoś to tam działa. O, nawet jakieś osiągnięcie dostaliśmy. Gdy jest już dobrze, to wiedz, że zaatakuje cię wielka orda. I niestety wbija się tak totalnie w plecy, tak totalnie z pupy nagle zaatakowała mnie. I po prostu dlaczego? I wszystko mi to teraz zajmie, tam nic nie mam, a mnie nie stać nawet, żeby coś tam wrzucić. No nic, dalej lecimy sobie na te Węgry. Tutaj też ani w 5, ni w 10, jak to się mówi. Niektóre tereny pozajmowaliśmy, ale gdzieś ci Węgrzy się przebijają, przejmują kolejne prowincje i tak bawimy się w kotkę i myszkę, <laughs> a tam dalej, kurczę, ta orda mnie bije, no. I jeszcze księstwo moskiewskie też się na mnie rzuciło, więc jest tragedia tak naprawdę. Udało się! Nie wiem jak, ale Królestwo Węgierskie po tysiącu, tysiącu prób w końcu zgodziło się na sojusz za zajęcie tej jednej prowincji przeze mnie, która jest mi potrzebna, żeby stworzyć Rzeczpospolitą Obojga Narodów. Teraz tylko wybronić się przed tymi ruskimi i będzie dobrze. To działa, moi drodzy, nie wiem jak, ale Czesi przyszli mi z pomocą i po prostu cisną wielką ordę. Księstwo moskiewskie ma już ze mną sojusz, co prawda pozajmowali mi tereny Nowogrodu, ale my to jeszcze ogarniemy. Najpierw trzeba się pozbyć Wielkiej Ordy z terenów Królestwa Polskiego, bo inaczej będzie ciężkawo, można powiedzieć. I nawet jakoś to wychodzi. Nie sądziłem, że to się da, a męczę się już tutaj naprawdę mega długo, moi drodzy, więc jak zrobię to, co miałem zrobić, czyli stworzę Rzeczpospolitą Obojga Narodów, to po prostu padnę. Ale to zrobię. O, jest! Jest rozejm! Uff. Dobra, ostateczna walka, moi drodzy. Bierzemy wszystko, co mamy i Księstwo Moskiewskie musi dostać po pysku, bo mi zajęło moje słodkie tereny nowogrodzkie, a ja muszę to odzyskać i stworzyć w końcu to, co od dawna chciałem stworzyć. Błagam, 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 zajmujemy, zajmujemy. Nie wiem już nawet, które dokładnie potrzebuję. Robię wszystko, klikam gdzie się da. Myślę, że więcej na pewno nie będę potrzebował. Zgódźcie się. Dobrze, zgodzili się. Cholera, dalej nie mogę stworzyć Rzeczpospolitej Obojga Narodów, bo państwo kościelne się ze mną bije, a nie mogę stworzyć, jak jestem w stanie wojny. Dlaczego? Państwo kościelne, dlaczego się ze mną bijecie? Nie wolno, proszę, ja chcę rozejm. Poproszę o zwykły rozejm. Coś jeszcze się ze mną bije? Chyba nie. Czy ja mogę prosić o rozejm? Nic więcej nie chcę. Dziękuję bardzo, jest rozejm. Uff, mogę się zajmować tworzeniem Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Moi drodzy, jesteście gotowi? Uwaga, klikam. Jak najbardziej chcę stworzyć. Jest! Rzeczpospolita Obojga Narodów. Nie wiem, ile razy to powtórzyłem w tym materiale, ale powstało, cel został zrealizowany. Nic więcej mnie już nie interesuje. Nie liczcie na to, że będziemy dalej podbijać świat. Taki był cel tej, powiedzmy, misji. A mi nie pozostało zrobić nic innego, jak odinstalować tę grę.
A jeśli ktoś interesuje się może Królestwem Polski w tej grze i chciałby zobaczyć jakąś taką normalną serię let's playerową, powiedzmy, to widziałem, że Repus nagrywa, więc zachęcam, żebyście sprawdzili jego serię. Link w opisie. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał. Dajcie znać w komentarzach oraz nie zapomnijcie go ocenić. Trzymajcie się!